Zadanie z informatora o egzaminie maturalnym z matematyki. Poziom rozszerzony, przedmiot dodatkowy. Informator znajduje się pod linkiem, cały informator pod linkiem, który jest w komentarzu na dole pod filmem. Również rozwiązania pozostałych zadań z informatora znajdują się w linku pod filmem. I można również znaleźć na moim kanale zadania z poziomu podstawowego. Też już są zrobione. Zadanie 26. Dany jest trapez prostokątny o kątach prostych przy wierzchołkach A i D. Ramię BC trapezu ma długość 5, co już mamy tutaj zaznaczone. W trapez wpisano okrąg o środku w punkcie S i promieniu 2. Zaznaczone S i tutaj jest promień. Punkt P jest punktem styczności okręgu i dłuższej podstawy, czyli tutaj. Wykaż, że trójkąty BPS, czyli ten trójkąt prostokątny, i BSC są trójkątami podobnymi i wyznacz skalę tego podobieństwa. Pierwsza rzecz, jeszcze tutaj zaznaczę, to też jest promień, czyli ma długość 2. Również promień jest tutaj i promień jest też tutaj, czyli też jest 2 i 2 oraz wysokość tego trójkąta jest 4. To akurat mi do podobieństwa nie będzie potrzebne, ale później do skali będę z tego korzystał. Punkt S jest środkiem okręgu, czyli odległość punktu S od jednego ramienia kąta, czyli tutaj ten odcinek i ten odcinek to są promienie, czyli punkt S leży tak samo od ramienia BC, jak i od ramienia BP, a punkty, które leżą w równej odległości od ramion kąta, leżą na dwusiecznej tego kąta, co oznacza, że SB jest dwusieczną tego kąta, czyli tutaj mogę oznaczyć to przez alfa i alfa, ponieważ punkt S leży jest równo oddalony od ramion kąta, a punkt leżący na półprostej, która jest równo oddalona, to znaczy, że leży na dwusiecznej.
Podobnie można tutaj potraktować ten kąt C, B i C, D. No i punkt S leży na takiej linii i punkt S ma taką odległość od tego ramienia i taką odległość od tego ramienia. Te odległości oczywiście są równe, bo nadal to są promienie, co oznacza, że to też jest dwusieczna tego kąta do góry, czyli tutaj mogę oznaczyć to przez beta i beta. Ponieważ to są kąty przy jednym ramieniu trapezu, to oznacza, że ich suma jest 180 stopni, czyli 2 alfa plus 2 beta jest 180 stopni, co oznacza, że alfa plus beta jest 90 stopni. Czyli ten kąt alfa i ten kąt beta mają razem 90 stopni, co oznacza, że ten trzeci kąt ma 90 stopni. Suma kątów w trójkącie, suma kątów wewnętrznych w trójkącie jest 90 stopni. No czyli na podstawie cechy kąt-kąt trójkąt PBS jest podobny do trójkąta BCS. Czyli pierwszą część zadania mam zrobioną, mam wykazane, że te trójkąty są podobne. No myślę, że tutaj to wracając do uzasadnienia, że suma kątów w trapezie jest 180 stopni, jeżeli tutaj miałby ktoś wątpliwości, to te proste w trapezie są równoległe, przecięte trzecią prostą, czyli ten kąt i ten kąt są na przemian ległe, czyli mają równe miary, a kąt 2 beta ten po tej stronie jest przyległy, czyli razem mają 180 stopni. No i teraz jaka jest skala podobieństwa tych trójkątów? Zacznę od wyznaczenia, tutaj narysuję wysokość, ona ma długość 4 i będę wyznaczał długość tego odcinka. Oznaczę go przez na przykład x. H, znaczy to jest wysokość, ta czerwona linia. Tutaj mam 5 przeciwprostokątną. No to z trójkąta pitagorejskiego wiadomo, ile jest x, ale ja tego x tutaj wyznaczę, czyli mimo wszystko policzę, to jest x kwadrat plus 4 kwadrat równa się 5 kwadrat, czyli x kwadrat to jest 25 odjąć 16, 9, czyli pierwiastek z tego jest 3, czyli ten x ma długość 3.
Ten kawałek tutaj, który mi brakuje do dolnej podstawy i ten kawałek do górnej podstawy, one mają tę samą długość, czyli też mogę je tutaj jakoś oznaczyć na przykład przez K. No i teraz skorzystam z własności, że jeżeli czworokąt jest opisany na okręgu, to suma przeciwległych boków jest taka sama. Tu mam 4 i po przeciwnej stronie mam 5, czyli 4 plus 5 jest tak jak do góry 2 i k, czyli 2 plus k, a na dole jest 2k i x, który jest równy 3, czyli plus 2 plus k plus 3, czyli 9 jest równe 7 plus 2k, czyli 2k jest równe 2, to znaczy, że k jest równe 1. Czyli ten odcinek ma długość 1. No to teraz będę liczył w tym trójkącie przeciwprostokątną, czyli tutaj ten odcinek SB. I to jest stwierdzenie Pitagorasa, czyli 2 do kwadratu, ta przyprostokątna, teraz ta przyprostokątna, czyli plus 4 do kwadratu, to jest k i x, równa się SB do kwadratu, czyli 4 plus 16 to jest SB do kwadratu, czyli SB do kwadratu jest równe 20, to znaczy, że samo SB jest równe pierwiastek z 20, 4 razy 5, czyli 2 pierwiastki z 5. I wyliczyłem tą przeciwprostokątną, dlatego że w tym trójkącie mam przeciwprostokątną w tej chwili 2 pierwiastki z 5, a w tym drugim trójkącie podobnym do niego mam przeciwprostokątną od początku w zadaniu podaną, ona ma długość 5, czyli k, ale to nie to k, które tutaj w zadaniu, tylko k jako skala podobieństwa, czyli skala podobieństwa, może jeszcze raz tu. Skala podobieństwa k równa się, i ponieważ nie mam napisane, który do którego, to obojętnie, które podzielę, no to powiedzmy 2 pierwiastki z 5 przez 5, no i to jest skala podobieństwa.